A nie przewoźnika. Chuj tam, no różnica trzysta czy czterysta złotych to mi nie zrobi, a... A tam wiesz. Jak ostatnio nie kupiłem przez przewoźnika, to nie miałem kurwa... Nie miałem lounge'a w cenie, <laughs> rozumiesz? Miałem biznes klasę, a nie miałem lounge'a. Więc wolę kupować przez stronę przewoźnika. No i tam te punkty ci doliczają i w ogóle. Tylko zmienię tutaj linka. Wykrzyknik song. Pyk, dobra. Koks w pierwszej klasie? Nie. Lot tydzień przed lotem proponuję premię ekonomii za sześćset złotych dla lotów ich. Wiem, czasami można wylicytować. Ja raz, raz tak wylicytowałem sobie biznes klasę dużo taniej. Jak, a jak leciałem do Dubaju, to sobie wylicytowałem biznes klasę. Okej! No i zabajerowało. I pięknie. I była dużo taniej. Ale pewnego razu czekałem na to i kurwa obudziłem się w ekonomii, bo nie było już miejsc w biznes klasie. Więc teraz po prostu już bukuję biznes klasy i wyjebane. Dobra, dawaj następnego skatera i pobijamy Amadiego w maksimum. O kurwa! Kurwa, jak kręcić na tej, na tej stardzie ten, yy, ten Sugar Rush. Bet osiem to jest właśnie, no kurwa, i do, no i tak i tak nie pobije Avandiego, bo miał beta dużo, dużo większego. Ale no, dwadzieścia trzy spiny. I jest już nasmażone nawet. Dobra, to będzie giga wypłata. I najchętniej to jakby to oddało, to bym wyszedł już z tej stardy, ale muszę jeszcze, no... Ja pierdolę. Ale mam jeszcze czterdzieści pięć minut. Zobacz, nie, nie ma dead spinów. Jeszcze dziewiętnaście spinów, ja pierdolę. Wziął okazję w czasie lotu zajebać krek z pilotem w kabinie, to byś poszedł? Nie, w czasie lotu ja nawet nie piję alkoholu. Nie lubię. Nie lubię na kacu, nie lubię najebany latać. O kurwa mać! Teraz to już... Dobra, to będzie Max Win. I bluza za Max Wina! Sugar Rusha! Bo mam przecież deala z Pragmatykiem, powiedzieli, że jak będę miał Max Wina, to mi zrobią customową bluzę, jedyną w swoim rodzaju za Max Wina. Kurwa! Alexa, szykuj tam bluzę. Dla pana szympansa. Tylko żeby było, nie? Bo to dwadzieścia pięć ka iks jest? O kurwa, to sto sześćdziesiąt ka. Dobra, nie, nie podniecajmy się. Ale no jest, jest dobrze. O i chuj. I chuj, po Max Winie. Chociaż... No kurwa, no zakręciło dobrze tutaj. Ciężko, ciężko. Nie no, nie ma szans na Max Wina już. Nie wiem, co się musiało stać. Ściana chyba musiała polecieć.
Okej, tutaj ładnie. Ale jeszcze, no dwa spiny. Kurwa mać. Ile brakowało? To jest dziesięć K X dopiero, nawet nie jest połowa. Nawet nie jest połowa, ale ładnie.